Dzień dobry moi drodzy, witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Hola.
Zaczynamy nową serię w nowym kraju. Jesteśmy w Kolumbii, a dokładniej w stolicy, czyli...
W Bogocie, jednej z najwyżej położonych na świecie, 2640 metrów nad poziomem morza.
No gringo! <laughs> Także jesteśmy totalnie na maksa podekscytowani i ciekawi, co zobaczymy w tym kraju, czy faktycznie będzie niebezpiecznie, bo mówi się o Kolumbii, że jest to jedna z niebezpieczniejszych miejscówek tutaj w tej części Ameryki.
No i da się odczuć oczywiście chorobę wysokościową na początku, jak się przyjeżdża pierwsze 2-3 dni jest taka aklimatyzacja i czujesz, że brakuje ci oddechu. Czuć to naprawdę.
Tak, no bo każdy oddech tutaj na tej wysokości, czyli właściwie nad rysami, bo rysy 2499, więc jesteśmy wyżej niż najwyżej położony punkt w Polsce. Każdy haust powietrza zawiera między 25 a 30% mniej tlenu.
Mniej tlenu.
I da się to odczuć, nawet wchodząc gdzieś pod górkę, po schodach. Wiecie, my nie należymy do osób jakichś super nie fit, dużo chodzimy, ale
Ale no jak dziady, po prostu. Ale to jest normalne, nawet ludzie lokalni potrafią iść na czwarte piętro i się zadyszyć.
tak, ogólnie rzecz biorąc, trzeba się przyzwyczaić, zaklimatyzować, do tygodnia to trwa.
I najlepsza porada na start w Kolumbii: powiedzenie lokalne no dar papaya, czyli nie stwarzaj sytuacji, żeby mogli cię okraść.
O co chodzi? Chodzi o to, że większość osób, które mają problemy i którym coś tutaj się dzieje, które tracą telefony, to są osoby, które nie są uważne, bo zawsze, wiecie, najpierw osoby, które chcą okraść, bo najczęściej o to chodzi, wypatrują sobie ofiarę, więc jeżeli czujecie się w miarę pewnie, jeżeli obserwujecie teren dookoła, jeżeli nie stajecie przy ulicy z telefonem, bo ogólnie bardzo często są tutaj kradzieże ze skuterów, że po prostu ktoś podjeżdża, osoba z tyłu łapie telefon i właściwie tyle, no to nic wam się nie powinno stać.
Na motorach. Łapie.
Czy tak będzie? Się okaże.
Zobaczymy.
Trzymajcie kciuki, bo mamy jedną zastępczą kamerę w razie czego.
Ale mamy tak, telefon na uprzęży. Kamerka, którą mam w tej chwili, jest na uprzęży.
Tak, oczywiście tutaj nereczka, wszystkie ważne rzeczy z przodu, podpięte jeszcze dodatkowo do plecaka, to dużo daje, naprawdę dużo daje, bo nawet jak ludzie na was patrzą, a kieszonkowe kradzieże są bardzo, bardzo powszechne tutaj w Kolumbii, no to wtedy już od razu jakby ktoś myśli, aha, ten tutaj ogarnia, lepiej go nie tykać.
Do plecaka. Przygotowany.
No i oczywiście, jeżeli jesteście we dwójkę lub jakąś większą grupą, to też jesteście bezpieczniejsi.
Szansa jest o wiele mniejsza.
Najbardziej narażeni są solo podróżnicy. Znajdujemy się teraz na Plaza Bolivar, czyli centralny punkt Starego Miasta, dzielnicy La Candelaria. No i mieści się tutaj oczywiście również najstarsza katedra w Kolumbii. No i też tak się nazywa.
No i właśnie schodzimy z Plaza Bolivar i wchodzimy na słynną Carrera 7. To jest taka niby Septima, czyli deptak. Natomiast jest tutaj ścieżka rowerowa, po której nie powinny jeździć skutery. No i ta uliczka to jest takie główne miejsce tutaj w Kolumbii, gdzie można po prostu znaleźć mnóstwo ulicznych sprzedawców, od jakiegoś jedzenia po jakieś chińskie rzeczy, tak jak tutaj widać, po różnego rodzaju pamiątki, no wszystko, wszystko, nawet drina możecie sobie zamówić, tak jak widać tutaj. Uliczni artyści również tutaj występują na tej ulicy, są różnego rodzaju performance'y, muzyka, chaos. Dużo ludzi, także musicie pilnować wszystkiego i mieć oczy dookoła głowy. Ogólnie rzecz biorąc, policji też jest tutaj dosyć dużo. No ale wiecie, to jest moment czasem, jeżeli chodzi o taką kieszonkową kradzież, zwłaszcza telefonu albo czegoś z kieszeni. Także ważne też jest to, żeby mieć zapinane na zamek kieszenie. Teraz bierzemy sobie takie truskaweczki z takim kremem a la mascarpone, śmietanowym, trochę takie zabajone. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo popularna tutaj przekąska. Truskawki podobno nie są tak dobre jak w Polsce, no ale spróbujemy. No i jak to wygląda? Pokaż. Okej, taki cały kubeczek z truskawkami. To kosztowało niecałe 13 zł.
To jest taki mleko skondensowane, trochę mleka kokosowego.
Okej, czyli to jest taki krem z lokalnych tutaj produktów.
Mhm.
No bo ja myślałem, że to będzie właśnie takie a la mascarpone czy coś. Ale smaczne?
Ale bardzo dobre, bardzo dobre.
Okej. Tutaj panowie grają sobie w szachy. Rzadki widok w innych krajach. A tutaj bardzo często. Albo w szachy, albo w domino. Bogota też słynie z murali, których jest grubo ponad 1000. Są specjalne tury, które wam o nich opowiadają. My idziemy się też przejść po mieście i znaleźć kilka najfajniejszych. Sercem Bogoty jest La Candelaria. Jest to najstarsza i najbardziej klimatyczna część tego miasta. To tutaj zaczęła się historia. Wąskie uliczki, kolorowe domy i sztuka na każdym kroku. La Candelaria słynie z graffiti. To nie są zwykłe malunki. Wielu artystów z całego świata przyjeżdża tutaj specjalnie po to, żeby zostawić swój ślad. I co ciekawe, legalne murale są tutaj częścią miejskiej tradycji. To właśnie dzięki nim dzielnica zyskała drugie życie. W tej okolicy działa też najwięcej muzeów w całej Kolumbii. Jest tu m.in. Muzeum Złota i słynne Museo Botero. Wszystko w odległości kilku minut spacerem. La Candelaria potrafi być głośna i chaotyczna, ale jednocześnie pełna energii, historii i niezwykłego klimatu. To tutaj najlepiej poczuć rytm Bogoty, stare mury, zapach kawy, muzyka z ulicy i murale, które opowiadają więcej niż niejedna książka. To miejsce, które zostaje w głowie na długo i do którego chce się wracać. W dzielnicy La Candelaria jest dużo takich urokliwych uliczek z kolorowymi domkami. Jedna z najpopularniejszych ulic to Calle 10, czyli ulica 10, no bo tutaj oznacza się ulicę tak samo jak w Stanach Zjednoczonych. Tak.
A i mówi się na przykład róg dziesiątej z drugą, jak nie wiem, w Nowym Jorku.
No, my na przykład mamy naszą chatę na ulicy 39.
Dziewiątej z drugą.
Teren, jak widać, jest bardzo górzysty, no i często musicie naprawdę Oszczędzać siły po to, żeby potem pod takie góreczki podchodzić. Im dalej się zapuszczamy, tym coraz mniej ludzi, mniej turystów. No i oczywiście każde okna są okratowane. Bez wyjątku, wszystkie te uliczki. Kolorowe domki, no ale zabezpieczenia muszą być. I zobaczcie, troszeczkę się w tych uliczkach zgubiliśmy. Wchodziliśmy kawałek pod górkę. No i jaki jest widok na miasto teraz. Czad. Tutaj macie kolejną katedrę, ale nie po to nagrywam, tylko po to, żebyście zobaczyli gościa po lewej, który sobie tutaj joyka ciśnie na ulicy normalnie. I co ciekawe, naprawdę czuć wszędzie zapach marihuany. Wszędzie, wszędzie. Każdy jakiś taki większy plac, jakieś miejsce, gdzie są ławeczki, siedzenia, no to dużo młodych ludzi, browarki, jointy, co chwilę tak naprawdę. No oddalając się od centrum turystycznego widać też bezdomnych. Tutaj na razie tylko jeden, ale są całe takie ulice, na które lepiej się nie zapuszczać. Pełne różnych podejrzanych osobników. No i tutaj zobaczcie, jedna z najpopularniejszych miejscówek, gdzie tych murali jest mnóstwo. No i jest mega klimatyczna, hipsterska. Przejdę się po prostu do przodu i zobaczycie sami, bo jest sztos na maksa. Jest tutaj oczywiście dużo miejscówek, gdzie można się napić. Drineczka, piwka albo chicha, czyli takiego klasycznego tutaj napoju alkoholowego. Zobaczcie jeszcze, jak się ściemnia, jak fajnie to wszystko jest oświetlone, jaki robi klimat. Teraz, moi drodzy, idziemy na kolejkę i wjeżdżamy 400 metrów do góry na Monserrate. Jest tam najlepszy widoczek na miasto. Wjazd i zjazd w dwie strony kosztuje około 30 zł za osobę. Ogólnie rzecz biorąc, to można tutaj wjeżdżać albo kolejką linową, albo taką właśnie, jak to się nazywa?
Nie wiem, funikular.
Funikular. No takim, nie wiem, windą taką, <laughs> jak z Lizboną mi się kojarzą.
Windą taką. Tak.
Ale dzisiaj te kolejki linowe były zamknięte i Agata jest zła.
Bardzo.
Cena jest taka sama ogólnie. O.
Po wjeździe czeka Was jeszcze krótka wspinaczka do takiej katedry starej, która tutaj jest bardzo charakterystycznym punktem. No i stamtąd też fajnie widać miasto. No i ta wspinaczka do najlżejszych nie należy, bo nie jest jakoś super stromo, ale wiecie, jesteśmy na 3100 metrach. No i każde trzy oddechy są tak jak dwa. No i zobaczcie, jakie tutaj są widoki. No i jest to idealne miejsce, żeby obserwować całą Bogotę, wielką Bogotę, no bo ma aż 8 milionów mieszkańców, no i ponad 1500, prawie 1600 kilometrów kwadratowych. Jakby porównać to do Warszawy, to są to 3 Warszawy powierzchniowo, a ponad 5 Warszaw, jeżeli chodzi o liczbę ludności. Oczywiście, tak jak zawsze w takich miejscach można sobie kupić jakieś pamiątki. Jest tego naprawdę sporo, cały taki pasaż. My się będziemy rozglądać za pocztówkami dla patronów, no i za magnesikami, ale raczej nie w takich miejscach jak tutaj. Chcemy znaleźć bardzo wyjątkowe pocztówki i nie takie turystyczne. Najlepiej coś takiego. No ci, co dostali z Chin, to wiedzą, że znaleźliśmy naprawdę fajne, ładne. Sam ten teren na górze nie jest jakiś duży albo rozległy. Jest co prawda taka ścieżka, gdzie można iść, obserwować ptaki, no ale podobno nic ciekawego. No i mamy też tutaj wieżę Eiffla. To jest tak zrobione, że niby różne kraje jak się przechodzi. No i właśnie mamy Francję, dlatego też wieża Eiffla. Tutaj Hiszpania. Tam dalej Islandia, nie wiedzieć czemu, <laughs> jest jakiś plastikowy niedźwiedź polarny. Meksyk. Takie kiczowate ozdóbki, żeby coś tutaj na siłę urozmaicić, ozdobić. A mogliby po prostu kwiatów zasadzić więcej, nie?
Ale to trzeba dbać, a plastik to wiesz, wystawisz i elo.
No w sumie tak, bo wiele tych roślin jest sztucznych. Wy może widzicie, o, zaraz wam pokażę. O, to wszystko tutaj na przykład, no to jest plastik, nie? Takie ozdóbki tandetne. Ale i tak ładnie jest tutaj na górze. No i super widać Bogotę, nie?
No to jest rewelacja, przepięknie widać po prostu całe, całe miasto, dlatego dobrze jest przyjść albo rano, albo na zachód słońca, żeby zobaczyć właśnie, jak się ten taki golden hour tworzy nad całym miastem.
Dla tych, co przyjadą tutaj na śniadanko, to są też dwie restauracje, które są dosyć popularne, dosyć dobrze oceniane, więc jeżeli taki plan macie, żeby tutaj z samego rana przyjechać, jeszcze nic nie jedząc, to też spoko opcja. Zobaczcie to. Zaparkowane auta w centrum miasta. No i pani chodzi z psem, który obwąchuje wszystkie auta po kolei i sprawdza, czy nie ma tam ładunków wybuchowych. No bo wiadomo, że w takim zostawionym aucie może być.
No i po kolei wszystkie auta lecieli. Nieźle, co? No nigdy z czymś takim się nie spotkaliśmy, nie?
No szok mam. W centrum miasta idziesz i typiara chodzi z psem, który wącha, czy bomba jest w aucie zaparkowanym.
No ja w ogóle kojarzę takie sytuacje, to mi się kojarzy w ogóle taka kontrola tylko jak się gdzieś wjeżdża do jakichś tam miejsc, typu centra handlowe w niektórych krajach.
Tak, to są jakieś takie strefy konkretne, nie?
I to ochroniarze z lusterkiem zazwyczaj gdzieś tam chodzą, albo na jakichś wakacjach all inclusive, jak się wjeżdża na teren ośrodka, w Egipcie na przykład, czy w Tunezji.
Tak, albo jak... Tak, albo jak się przekracza granicę, no to też jest normalne, ale w centrum miasta taką zaparkowane, wiesz, sobie strefę płatnego parkowania w mieście i ci sprawdzają, czy bomby nie masz, no to jest hit.
No, no. <laughs> Ale to w ogóle ciekawe, czy były jakieś sytuacje takie, że coś faktycznie tam się stało takiego, nie?
No na pewno musiało być.
Chociaż to jest Kolumbia, więc w sumie.
Wszystko się może zdarzyć.
<laughs> A zobaczcie w ogóle Transmilenio, czyli system komunikacji miejskiej w Bogocie, ale długość tego autobusu. Przecież to jest jakaś masakra w ogóle, nie? Ja.
Jest potrójny autobus.
No. Ogólnie rzecz biorąc, w Bogocie, jak i w całej Kolumbii, kolarstwo jest bardzo popularne, dlatego jest bardzo wiele firm, które organizują tego typu wycieczki rowerowe. No i zdecydowaliśmy się zrobić coś takiego, żeby zrobić to w najbardziej lokalnym stylu.
Autentyczny sposób.
Tutaj w ogóle widać mnóstwo rowerzystów, a zwłaszcza w niedzielę, kiedy część ulic w Bogoty jest zamykana, około 100 km ulic tak naprawdę, publicznych.
I odbywa się cyklowia i wtedy jest szajba, wszyscy na rowerach.
I tak, albo na rolkach. Rolki są numerem 2. Jeszcze trzeba o tym powiedzieć, że kolarstwo jest dosyć rozwinięte w Kolumbii, dlatego że oni często tutaj trenują na wysokościach, na przykład tutaj w okolicach Bogoty, gdzie jest ponad 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza, przez co jest takie uczucie, jakby trenować w masce tlenowej, bo jest tutaj do płuc dochodzi 25% mniej tlenu na tym.
Mniej tlenu. My to poczuliśmy, jak przyjechaliśmy.
Tak, nawet słuchajcie, jak gdzieś tam wchodzimy po schodach, to możemy czasem poczuć jakąś lekką zadyszkę, więc jest to ciekawe.
W głowie się zakręci.
So we're gonna try the fruits in this place. So I just need 5 minutes while I recollect the fruits we're gonna try, right?
Okej.
With salt.
And no sugar.
Wiesz.
Sugar, okej.
Yeah, because it's a little bit acid.
Czyli to jest krzyżówka pomidora z tym jeżynami ogólnie, nie?
Jeżynami, no.
Coś takiego. I bez skóry. I jeszcze posypane cukrem. No ciekawy jestem.
Taka lekko kwaśna papaja.
No, to samo chciałem powiedzieć, że trochę jak papaja smakuje.
Taka guajaba. No.
Ale ciekawe, nie?
No.
Mega ciekawe, ale jest też taka mocna goryczka wyczuwalna dosyć.
Mega, no. Goryczka i kwaśne lekko.
I oni nazywają to pomidorami, które rosną na drzewach.
Tak. Tomaty de arbol.
Sometimes
Z Ameryka Południowa to wszystko musi być z cukrem.
No, sypie każdy owoc cukrem, nie?
No, kolejny lulo też jest, a może też jest kwaśny, bo też słyszałam, że kwaśny jest lulo.
Okej, czyli to jest z rodziny kiwi, ale to nie jest kiwi.
where's that?
Nazywa się lulo, jest bardzo popularne tutaj.
No?
Ale kwaśne.
O, to jest strasznie kwaśne.
Normally in Colombia, the people offer you to repeat.
Limonka.
Ah, you like it. The juice is
Yeah,
Yeah, it's like a lime.
better.
but it's good.
Yeah, it's nice.
It's good. Just the juice is better because this version, of course, is just to realize which one is
<laughs> But I think Colombians prefer juice over the fruits, yeah? Like the juice is the most important, yeah.
the juice, yeah. We drink a lot of juices.
<laughs>
You know, passion fruit, right?
Yes.
Like a purple, like this size, something like that. Then that one belongs to a family.
I to wszystko to są różne rodzaje marakui, nie? I to jest śmieszne.
Tak, no ale to te w środku wygląda jak marakuja, na zewnątrz w ogóle.
Wygląda w środku, ale to w ogóle, wiesz, jakby takie owoce, których nigdy nie widzieliśmy nigdzie, nie?
No bo w Kolumbii jest największy wybór na całym świecie praktycznie.
No.
Chyba zaraz po Brazylii mają największy wybór owoców na całym świecie. Najgorsze, co mogłam sobie dzisiaj zrobić, kurwa, wpierdalać owoce.
<laughs> No właśnie, bo widzowie nie wiedzą, ale Agata ma rozwolnienie od wczoraj i to takie ostre.
Ostre, no.
Takie, że się zastanawialiśmy, czy w ogóle na tego tura pójdziemy. Mieliśmy iść na 10:30, a ostatecznie...
A zdecydowaliśmy się na 13:30.
No i to w ogóle ledwo, nie? Więc pozdro, jeszcze ze 3 godziny musisz wytrzymać. <laughs>
Ale mamy apteczkę, mam smektę jeszcze przy sobie.
No, ale no te owocki.
Który wziąć?
One of each. This, like versus that one.
Okej.
No dobra, no to...
Ale pachnie pięknie.
No, ale w ogóle wygląda w środku, nie?
Kwiatowo tak. Jak? No jak marakuja z srirachą.
Śmiesznie. No dobra.
Jazda. O Jezu, jakie to dobre jest.
Ja spróbuję tego drugiego rodzaju.
<laughs> Jeszcze większy kwas?
Ale kwas. No, uważaj. Musisz te pestki tak z tego, nie?
O no.
O!
No ale z tym cukrem to daje radę.
Kwaśność 9 na 10. O ja.
No. Bardziej niż ta marakuja, którą znamy.
Bardziej. W ogóle mocno są kwaśne te owoce tutaj. Nic dziwnego, że oni to piją w sokach. Dodają cukru i słodszych owoców, jak banany na przykład.
Z cukrem. Mhm.
O, thank you.
Jaki śmieszny, zobacz, jaki puszek tu ma.
No.
Widzisz to? Wygląda jak...
A to pachnie tak najdelikatniej. W ogóle troszkę jakby pomarańcza też. Marakuja z pomarańczą.
No.
Taki w zapachu.
Ale w ogóle mało zachęcający miąższ w środku, jak spleśniały.
No, wygląda słabo.
<laughs> Daj tutaj tę swoją skórkę. Dobra, jazda.
Zupełnie inne. To jest słodkie, czaisz? Jakie to jest dziwne.
Ty, jakie to jest dobre. Też jest takie mocno kwiatowe.
Ale trochę w ogóle jakby pestki dyni z marakują i czymś słodkim, nie?
I w ogóle nie kwaśne. Tak.
Teraz wracamy takimi nieprzyjemnymi dzielnicami, jak widać. Przewodnik powiedział nam, żebyśmy się trzymali blisko. Dystrykt Czerwonych Latarni. No, gringo! <laughs> Dobra, po rowerach zgłodniliśmy, <laughs> moi drodzy, no bo naprawdę okazało się, że zrobiliśmy 15 km praktycznie i to sporo było pod górkę takiej jazdy. I przyszliśmy do knajpy, która była najbliżej, peruwiańska. Agata ma taką, tak, jakisobę, a ja mam takiego kurczaka w takich egzotycznych przyprawach, w imbirze, w sosie sojowym, no i ryż do tego i kilka ziemniaczków.
Najlepiej oceniona.
Także już jesteśmy mega głodni, bo w sumie wyszliśmy na te rowery tylko z dwoma arepami.
Tak. To wszystko i wodę tylko z elektrolitami piliśmy.
No. No i te owoce w trakcie, tak, no i jeszcze kawkę wypiliśmy na koniec tego tura.
Tak. Tak. I kawałek ciasteczka zjedliśmy w tej kawiarni.
No. Jak twoje? Wygląda bardzo ładnie i duża porcja w ogóle.
Gorące. Ładnie pachnie. Dobre, ale nie świetne.
Za mało przyprawione?
Takie w naszym smakometrze bym dała takie 7.
Zobaczmy tego kurczaczka. No to jest przepyszne. I tutaj mówię całkiem serio. Jest przekozackie. Kwaśne, ostre. Rozpływa się w ustach. Czuć soję, sos sojowy. Mega dobre. Tutaj mogę wam jeszcze powiedzieć chatę, jaką wynajęliśmy. Także to jest takie studio, które ma naprawdę wygodne łóżko. No i oczywiście prywatną łazienkę. Tak się prezentuje. Więc standard jest naprawdę spoko. I jeżeli chodzi o cenę, no to zapłaciliśmy za nią około 100 zł za dzień przy takim wynajmie tygodniowym. Także wiadomo, jakaś tam zniżka była, ale niewielka. Więc za tą stówkę dziennie spokojnie jesteście w stanie sobie fajną chatę wynająć. Mamy też pralkę, mamy zaopatrzoną kuchnię. Już tutaj akurat używaliśmy trochę. No ale spoko miejscówka, całkiem bezpieczna okolica, którą zaraz wam też pokażę. Tutaj mamy wejście na klatkę. Jest taki śmietnik dla wszystkich mieszkańców. I tu jest taki garaż, który jest zamykany. I tutaj jest bardzo częste to, że na osiedlach są dodatkowe zabezpieczenia. A tak się prezentuje osiedle. Jak widzicie, bardzo lokalne. I co ciekawe, w tej budce tutaj po prawej stronie, po zachodzie słońca pojawia się ochroniarz. Wiele takich osiedli, które mają trochę więcej kasy, składają się na takiego ochroniarza, no i decydują się, żeby po prostu zwiększyć sobie bezpieczeństwo, no bo w nocy potrafi być różnie.